Jakże ciężkie to zadanie musieć kontynuować historię opowiedzianą w filmie, który łączy pokolenia, który jest niesamowicie wręcz pozytywny, który jest kreatywny, piękny i który pokonał cynizm nawet największych cyników i antyfanów postaci. To jest zadanie niewykonalne. Jak naśladować, jak zrobić krok następny po filmie, który nawet Nicolasa Cage'a przekonał. I z takim właśnie zadaniem musiał zmierzyć się Dougal Wilson, debiutujący tu jako reżyser, przejmujący pałeczkę po Paulu Kingu, przygotowując nam Paddingtona w Peru. Ja wiem, to wszystko brzmi dziwnie, ale po Paddingtonie 2, który sprawił, że ja, który nie do końca jestem fanem jedynki, powiedział: Jezus Maria, to jest jeden z najlepszych filmów, jakie ja widziałem w roku i co roku mówię, Jezus Maria, to jest jeden z najlepszych filmów, jakie widziałem w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Nagle trzeba wrócić do tego świata, mając z tyłu głowy ten ciężar. Naśladujesz, a właściwie podążasz za praktycznie arcydziełem. Jak to zrobić? No i Dougal Wilson zrobił to w ten sposób, że dał nam historię w miarę piękną, w miarę uroczą, w miarę trzymającą się tego, o czym głównie opowiada miś Paddington, ale chyba czegoś troszeczkę zabrakło. Z drugiej strony, czy to dziwne, że zabrakło, skoro jego poprzednikiem było takie dzieło, jakim jest Paddington 2?
Rodzina Brownów jedzie do Peru. O, częstuj się. Ciocio Lucy!
W Paddingtonie 2 wracamy do naszego misia Paddingtona Browna, który wreszcie otrzymuje swój brytyjski paszport, ale jednocześnie dostaje wiadomości od swojej cioci Lucy, mieszkającej w Peru, i postanawia ją odwiedzić. Ale gdy wyrusza, odwiedza ją, to oczywiście okazuje się, że ona gdzieś zniknęła, więc trzeba ją odnaleźć. Trzeba ją odnaleźć, a poszukując jej razem z rodziną Brownów, razem z Antonio Banderasem, razem z Oliwią Colman, będziemy mieli więcej niespodzianek, pułapek, wszystkiego, czego możemy się spodziewać po przygodzie misia Paddingtona.
Wykonuję zdjęcia za 3, 2, 1.
Tym, co dla mnie jest siłą misia Paddingtona, to jest umiejętność balansowania pomiędzy pięknym, wizualnym, szalonym światem, który trochę przypomina Wesa Andersona, który bawi się kolorem, który bawi się perspektywą, który nie daje się zamknąć tylko w prostym slapsticku, a pomiędzy ciepłym, Wręcz niezwykle prostolinijnym, może trochę zbyt naiwnym misiu, który nigdy nie wydaje się, że wszyscy traktują go jak idiotę. Musimy umieć pomiędzy tym balansować, żeby świat nie był zbyt cyniczny wokół niego, żeby on nie odstawał od niego za bardzo, albo żebyśmy my nie patrzyli na niego jak Jezu, on ciągle się potyka o własne nogi i tak dalej. To jest bardzo ciężkie zadanie. Dlatego mówię, dla mnie Paddington 2 udało mu się to praktycznie perfekcja. Ja nie jestem fanem slapsticku przesadzonego w tego typu historiach, bo robimy z postaci zbyt dużą łamagę. I dla mnie jedynka troszeczkę taka była. Więc tutaj w dwójce udało się to zrobić świetnie. Tutaj wracamy najpierw do Londynu, a potem przenosimy się do całkiem nowego świata w Peru. I czy coś udaje się Wilsonowi? Tak, udaje się zdecydowanie ten element ducha Paddingtona. Film jest bardzo ciepły, nigdy nie czujesz, że jest złośliwy, śmiejący się z, powiedzmy, łamagowatości, troszeczkę tego, że no, nie wszystko wychodzi Paddingtonowi. Nigdy się z niego nie śmieje, nigdy nie patrzy na ciebie jako na widza i patrzy na ciebie z góry. Nie ma tutaj takiego protekcjonalizmu, że my wiemy lepiej, jakie żarty będą cię bawić, albo ogłupiamy żarty, żebyś ty się z nich śmiał. Czyli więcej razy potkniemy się na skórce od pomarańczy, ponieważ wiemy, że to wywoła śmiech. To jest bardzo ważna rzecz, że nie czuję, że ten film, to się po angielsku mówi pandering, że on tak i szuka najniższego wspólnego mianownika, który jednocześnie będzie rozbawiał wszystkich i nikogo. Nie mamy czegoś takiego. Urok Paddingtona jest tutaj zachowany. Mamy sceny, gdzie teoretycznie robi wszystko źle, ale wciąż próbuje zrobić je dobrze i ty rozumiesz, w tej sytuacji nawet ja mógłbym się tak zachować. Jest ta umiejętność połączenia się z nim, jest ta umiejętność pokazania postaci, z którą chcielibyśmy być, którą troszeczkę chcielibyśmy mieć tą naiwność, ale tą naiwność, która wynika z ciepłego serca, którą ma Paddington. To wciąż filmowi wychodzi znakomicie. Co prawda, szczególnie na samiutkim początku, będzie miał sceny, które moim zdaniem są niepotrzebnie zbytnio slapstickowe. I to jest ta scena, którą zaczął się właściwie każdy zwiastun, chyba teaser się zaczynał, że nie umiał sobie zrobić zdjęcia w budce ze zdjęciami. Moim zdaniem totalnie niepotrzebna scena. Moim zdaniem to jest ta scena, która mówi, okej, dobrze, dajmy ją do zwiastuna, do drugiego zwiastuna, do trzeciego, żeby to promowało, bo patrzcie, to jest taki troszeczkę misiu łamaga. A na szczęście ten film się zaczyna mniej więcej tą sceną i dużo więcej tych slapstickowych scen dla samej slapstickowości nie ma. One dużo częściej już są fabularnie uzasadnione. Ale mówiłem o tym drugiej rzeczy, którą dwójka cudownie zrobiła, czyli ten świat, który jest fantastyczny, a który sprawia, że Londyn wydaje się fascynująco piękny, który daje nam kolory, rewie, piękną inscenizację zdjęć.
Tego troszeczkę tutaj brakuje. Dla tych, którzy kochają to, co się działo w więzieniu w drugiej części, tego nie znajdziecie. Tutaj wszystko wydaje się normalniejsze, spokojniejsze, bardziej takie jak zwyczajne. Co prawda są świetne momenty, jak właśnie nasza Olivia Colman, która odtwarza Sounds of Music. Piękna, piękna scena tańca i śpiewu właśnie, którą one wykonują razem z misiami. Okej, super. Ale to są takie małe momenty, które nie dają nam aż takiej satysfakcji. Czujesz przez cały film, szczególnie jeżeli oglądałeś dwójkę niedawno, jakby to była odchudzona wersja dwójki. Albo jakby to był bezpośredni sequel jedynki. Naprawdę jest takie poczucie, przynajmniej dla mnie, że jedynka i dwójka są koło siebie dużo bardziej, a dwójka to jest w ogóle inny świat. To jest... Jesteśmy gdzie indziej. Podobnie ma się niestety sprawa, jeżeli chodzi o samą fabułę. To, co było piękne też w dwójce, to jest ta umiejętność budowania historii z jednej strony prostej, ale niezwykle skomplikowanej. Tutaj prostota jest po prostu. Nie mamy ciekawej intrygi. Nasz złoczyńca, grany przez Antonio Banderasa, jest. To fajnie, że kilka razy coś robi, ale daleko mu do Hugh Granta. I ja wiem, że to jest przeraźliwe. Ja o tym powiedziałem na samym początku, że to jest główny problem tego filmu, że on następuje po Paddingtonie 2. To jest tak, jak zaczynasz po jednym z najlepszych filmów ostatnich lat, ciężko, żebyś wszedł w te buty. Ale starałem się oderwać od tego, więc to jest po prostu jakbym oderwał Paddington, jakby Paddingtona 2 nigdy nie było. Ja bym teraz wszedł po jedynce, której niespecjalnie lubię. To bym powiedział, tak, jest to ciepła, prosta historia, która ma kilka może troszeczkę zbędnych, niepotrzebnych scen slapsticku, ma bardzo ciepłego bohatera, naszego Paddingtona, ma bardzo uroczo bawiącą się Oliwię Colman i troszeczkę przeciągnięte zakończenie, które jednakowoż potrafi wycisnąć z ciebie łzy, bo udaje się utrzymać przez cały film to poczucie, że ta rodzina Brownów, oni się kochają, oni się lubią, oni lubią ze sobą spędzać czas. Nie potrzeba tu było żadnych zbędnych sztuczek, żadnego zbędnego złoczyńcy trzeciego czy też czwartoplanowego, który będzie podgryzał gdzieś panią Brown albo pana Browna i tak dalej. Więc gdyby nie było Paddingtona, tak czy siak oceniłbym ten film jako miły i uroczy i tyle.
Ta mapa jest kluczem do odnalezienia El Dorado. Mówi pan o... Pyszne frytki.
I to może być przekleństwo Paddingtona 3, Paddingtona w Peru. Ponieważ zastanówcie się, no, po obejrzeniu dwójki mówicie sobie, mam ogromne oczekiwania i możecie poczuć się zawiedzeni. Ale z drugiej strony, moim zdaniem, po obejrzeniu jedynki i dwójki, oglądając trójkę, czujecie pewne takie domknięcie historii. Emocjonalne domknięcie, bo widzieliście, jak te postacie dojrzewały z wami i ogromną satysfakcję daje wam to, co się dzieje na samym końcu przez dobre 5 czy 7 minut. Ten film ma ten staroszkolny System, my naprawdę na zakończeniu poświęcimy kupę czasu, prawie jak Władca Pierścieni i Powrót Króla. Będziemy ten film kończyć długo, ponieważ wiemy, że widzowie są blisko związani z postaciami, więc damy im powolutku pożegnać w cudzysłowie się z nimi. Więc nie czujesz, że jest zrobione na siłę, że to są łzy, które ktoś ciebie wyciska na chama. I to jest piękne. I to jest naprawdę piękne, więc mimo tego, że ja mam ten element zawodu przez dwójkę, to staram się wam przekazać, że nawet jak zabierzemy dwójkę, to wciąż będzie tutaj uroczy seans. Może nie zostanie z wami na 10 lat. Może ma on ten lekkość, ale i powolność troszeczkę narracji, która może sprawić, że niektóre dzieciaki, które będą szły na to do kina, będą się trochę nudzić. Możliwe. Ale wciąż w duchu ten film będzie na tyle ciepłą historią, że warto moim zdaniem na niego się wybrać. Bo to, że nie zostaniemy w Peru na zawsze i tak naprawdę kilka historyjek gdzieś na pewno nam umknie, nie zmienia faktu, że dostaliśmy piękne widowisko, które w dodatku, jeżeli trzeba o tym powiedzieć, mówiłem, że to nie jest wizualnie spektakularny film, ale to jest bardzo ładnie dopracowany, jeżeli chodzi o efekty specjalne. Misiek nasz, który bywa mokry, który jest, wiatr wieje mu w sierść. Ta sierść wygląda znakomicie. Można powiedzieć, dusza, która jest zaklęta w tej postaci CG, tam naprawdę coś jest, za tymi oczkami coś się dzieje i to jest ogromny plus. Ja naprawdę chcę patrzeć na Paddingtona, bo jest tak bardzo wiarygodny. Więc to na pewno dodaje do oceny filmu. Zatem chciałbym wam może powiedzieć, że wow, kolejna dwójka, będę tylko wracał, płakał, płakał 1000 razy. Niestety, ale jednocześnie nie czuję ogromnego zawodu, nie czuję, że nowy reżyser potknął się, tylko że moim zdaniem bardziej on tak bardzo bał się dać coś nowego, bo bądź co bądź dopiero zaczyna, że trochę się pogubił i wolał zrobić historię prostszą, mniej skomplikowaną, gdzie będą mniej skomplikowane postaci, mniej zrobione sety i tak dalej, żeby nie zawieść nas i nie zepsuć tego materiału. Więc szedł, robił ten film myśląc nie zepsuj i zrobił nam nie zepsuł, ale nie zrobił nic więcej. Czyli Paddington 3 nie zepsuty, ale Paddington 2 nie genialny. Paddington 3 nie genialny, przepraszam najmocniej. Tyle z mojej strony, wam bardzo dziękuję. Dajcie mi znać, czy byliście w kinie, czy widzieliście Paddingtona. Ja muszę przyznać, że byłem na seansie, gdzie były dwie osoby, więc trochę się martwię, czy faktycznie ludzie chodzą na Paddingtona, bo jak byłem na dwójce, to była pełna sala, więc to w ogóle wow, rozpierdziela głowę. Czy podobają wam się polskie głosy? Są seanse z napisami, ja takie trafiłem już w dwóch kinach we Wrocławiu, więc szukajcie, bo są te napisy do obejrzenia. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo, mam nadzieję, że widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.